trzydziestego sierpień dwa tysiące piętnastego, szósta kolejka pierwszej ligi i dzisiaj o godzinie osiemnastej w Katowicach Gieksa zmierzy się z Miedzią. No i cóż, po raz kolejny chyba ten mecz z Miedzią jest takim meczem przełomem dla Gieksy, bo już raz tak było, kiedy,
Obydwu zespołów pokażą nam dzisiaj
kiedy przychodził trener Kazimierz Moskal. Teraz po porażce w, Sierp w Sierpcach, w Pruszkowie, Gieksa znowu potrzebuje trzech punktów. Zobaczymy, czy ten mecz e, przyniesie te trzy punkty i ten mecz dla Was skomentuje dzisiaj Błażej i Bębenek do składu i to on przejmuje piłkę, jest szansa na kontrę, Bębenek do Frańczaka, Frańczak ma sporo miejsca nawet, ale wyrzucony trochę w środku pola karnego Goncerz, ale Frańczak nie decyduje się na wrzutkę, rozgrywa z Pietrzakiem.
Szerzą lepiej. Też Duda tam się ustawia w polu karnym.
Nieźle Pietrzak do Frańczaka, Frańczak przekłada na lewą, na prawą nogę, ale źle to wyszło, Jeszcze walczy Pietrzak, udało mu się wywalczyć, ale faulował rywali.
Trzema rywalami nie miał szans.
Szkoda, bo mógł Frańczak dośrodkować wcześniej tą wrzucać.
Pietrzak do Frańczaka. Zobaczymy, czy prze, Pietrzak przejmie tę piłkę, wycofuje do e, Dudy. Duda tutaj próbuje ładnie do Pietrzaka.
Nieźle, Pietrzak wchodzi w pole karne,
Pietrzak jest dośrodkowanie teraz, ale takie za słabe.
ale bramkarz broni
Wygramolił nam się jakiś siłowiec.
zawodników Gieksy, o tyle im dalej w las, jeśli przyszły te wyjazdowe mecze i ten z Sosnowcem, tym gorzej było.
No i zwłaszcza to jego wejście w meczu z Arką, kiedy odpuścił rywala, który rozwinęła się akcja i padła bramka.
Dobrze, teraz Pietrzak do Frańczaka, Frańczak znalazł się w polu karnym, obraca się, żeby dośrodkować, dośrodkowanie do Goncerza, jeszcze wchodzi tam Duda i właśnie Bębenek, ale jeszcze Lejmonas, ale źle zagrywa Lejmonas i szansa na kontrę. Jurkowski musi kasować tą akcję, dobrze. Będzie żółta kartka? Nie, sporo miejsca.
Skasował ją Benek wzdłuż linii bocznej. Ma tutaj Burkharda, któremu idzie po linii. Burkhardt jest... Oj, ale teraz trochę skiksował, ale udało mu się do Goncerza jednak podać. Jeszcze Lejmonat.
Lejmonas z daleka, ale, ale daleko.
Niepotrzebnie, bo miał na lewej stronie bardzo dobrze ustawionego, niepilnowanego Frańczaka.
Frańczak.
Ale Lejmonat
Ale Goncerz nie zorientował się. I Miedź. Teraz pierwsza dobra składna akcja. Strzał z dystansu. Kuchta wysunięty trochę, ale za wysoko.
Goncerz już w polu karnym, tam pomaga Frańczak, Frańczak Pietrzakowi, ale Pietrzak ma dwóch e, przeciwko sobie i decyduje się na indywidualną akcję.
A,
Może uda mu się dośrodkować, tak jest!
udaje mu się.
A i było blisko.
Ale nikt nie zbiera. Jeszcze jest Lejmonas strzelał z dystansu, ale nie trafił. Pielosz wyjaśnia i tak wyjaśnia, że prawie by podał dobrze do Pietrzaka, ale
I przejmujemy piłkę tak dość nieoczekiwanie.
dobrze, Bębenek zagapił się Duda i stracił tą piłkę. Daniel teraz podszedł dwudziesty metr. Cały czas Daniel, lewa noga, strzał z dystansu i
Nad poprzeczką też. E, z jednej strony tutaj
Symulka, ale teraz Burkhardt, jest szansa na kontrę, bo idzie Frańczak, idzie na obieg już Pietrzak, ale Frańczak ścina do środka, mija dwóch rywali, ucieka Goncerz, do niego podaje Frańczak, ale Goncerz naprzeciwko niego Stasiak, Goncerz na prawą nogę, jest szansa na strzał, ale oddaje strzał, ale za lekki, nie siadła mu chyba piłka. Żeby nie było po słońce, gdy wieczorem się rozgrywa mecz. Bębenek, kapitalnie przyjęcie, minął jednego rywala, wchodzi w pole karne Bębenek, ale zagubił się trochę.
Przejmie piłkę.
Jeszcze Burkhardt, szesnasty metr Burkhardt, ale w bramkarza.
Za lekko, za lekko Pieczak.
Straciła tempo ta akcja.
Do Lejmonasa. Lejmonas ładnie do Pietrzaka.
Dobrze, kapitalnie. Pietrzak wchodzi w pole karne, dośrodkowanie, ale minął się z piłką Goncerz, za wysoka była piłka do niego.
Troszkę za wysokie. Bardzo mozolnie te akcje czasami budujemy, ale Burkhardt teraz do Burkarda.
Dobrze, teraz Jurkowski do Burkharda, Burkhardt przyjął tą piłkę, strzela, ale bramkarz odbił.
I Burkhardt. Teraz dośrodkowanie tam Bębenek, ale szybszy chyba będzie bramkarz jednak.
Dojdzie tam Bębenek, doszedłby do tej piłki, ale bramkarz też dobrze kontrolował to, co się dzieje na jego przedpolu. Teraz Lejmonas źle do B, ale przejmie piłkę Bębenek, teraz na zamach.
Jest Bębenek w polu karnym.
Dobra, teraz podcinka, zamknie Burkhardt, ale obok słupka, najlepsza okazja dla Gieksy.
Ależ było blisko. Wyrósł jak spod ziemi Filip Burkhardt i tak tylko do, y, dołożył nogę gdzieś nie.
Nie może wejść, ale jest Frańczak na szesnastym metrze, no jakby tak.
A Duda będzie wykonywał. O Jezus Maria, Sławek!
Ale...
Idź ty se kurczę, nie wiem gdzie.
Ale powalczył o tą piłkę Lejmonas i co?
Nie, ale powiedz mi, no to, to jak można, jak może profesjonalny piłkarz w tak katastrofalny sposób wykonać rzut wolny, no?
Nie wiem, nie wiem czemu w ogóle Duda się za to bierze, skoro jest Burkhardt, który ma dobrze ułożoną nogę. W końcu coś z tego zrobić. No Miedź też na kontrę nikogo nie wystawia. Idzie Frańczak, jest, zagapili się rywale i Frańczak już jest w polu karnym, będzie oddawać strzał. Frańczak z daleka! Dobry strzał, mocny.
Dobra, dobra, dobra próba, dobre wykonanie. Miedź teraz e, atakuje tutaj prawą stroną, podanie do <clears throat> Gancarczyka. Dośrodkowanie. W pole karne jest tu Łobudziński, jeszcze raz dośrodkowuje, ale tak źle. I od bramki Kuchta.
Na wykroku był Bębenek, no nie, no, no mógł próbować, ale chyba widział, że nie dojdzie.
Ale no mimo wszystko mógł próbować, no.
Ale teraz Bębenek, sporo miejsca, będzie wchodzić w pole karne, lewa noga Bębenek i na siłę próbował, nie technicznie, ale szkoda tej akcji, bo bym...
Jest przed polem karnym. Ale źle, źle uderzył.
A teraz y, Goncerz znalazł się na lewym skrzydle. Goncerz będzie wchodzić w pole karne, Goncerz mija jednego rywala, dośrodkowanie, ale przeciął to bramkarz, nawet niespecjalnie się musiał wysilać. Piłkę. Jeszcze walczy Frańczak, ale o... Dobrze, teraz... No ale co? Czemu Jurkowski zagrywał w ogóle nie w tą stronę?
Jest Daniel. Daniel z dystansu i piłka tuż obok słupka.
Po tym niesygnalizowany taki strzał w ogóle, że Miedź jest cofnięta w dzisiejszym meczu i nie przyjęła tutaj otwartej gry.
Odbiła się.
Przynajmniej na razie.
Zagłębie Sosnowiec dwa jeden z Pogonią Siedlce prowadzi. A tymczasem Miedź atakuje, jest podanie w pole karne, może być groźnie. I piłka... Jezu, myślałem, że leci w drugą stronę, aż się wystraszyłem. dwadzieścia kilka metrów, będzie Miedź dośrodkowała z rzutu wolnego pole karne i tak się dzieje. Kuchta wychodzi i minięty! Fatalny błąd!
Faul, faul, faul.
Ale był błąd, kurczę, na, na szczęście nie ma bramki, teraz trzeba szybko.
Albo spalony.
Teraz cross Jurkowskiego do Bębenka, przejdzie za piłkę, no teraz bardzo dobrze Jurkowskiemu to wyszło. Bębenek wedrze się w pole karne, prawa strona Bębenek, dośrodkowanie po ziemi, ale Bębenek.
W końcu takie dośrodkowanie.
Yy, nie Bębenek, tylko Burkhardt. Przejął yy, piłkę, podał do Trochima. Trochim ma tutaj yy, Burkharda dobrze ustawionego, jest także na lewej stronie, ale uderza Trochim obok słupka lewą nogą. Bardzo dobra próba. Szkoda, że to nie weszło. Musi Franczak szybko wykonać. Podaje do Trochima, ale Trochim nie wiedział, że ma za plecami trzech rywali i porwał się z motyką na słońce. A Kamiński fauluje teraz.
Nie.
No i musi uważać. Musi uważać Kamiński, żeby nie dostać drugiej żółtej kartki. I dostanie za protesty, zdaje się.
I jeszcze Goncerz dostaje.
I Goncerz.
I Pietrzak dostaje.
A to o co teraz chodzi? Dostanie czerwono Kamiński?
No tak, no jak już dostał żółtą, no to dostanie czerwoną.
Tak jest. No to czerwona kartka dla Mateusza Kamińskiego.
Drugą został ukarany Mateusz Kamiński. Niestety jest to druga żółta kartka i będzie musiał
No to
Tyle dobrze, że to jest druga żółta, więc Kamiński jakoś tam nie będzie pauzować.
tego meczu będzie żółtą kartką został ukarany kapitan Gieksy Grzegorz Goncerz.
wydaje się, że to było za protesty, że to nie było za faul.
Też mi się tak wydaje.
W spotkaniu w końcówce jest Daniel. Ale zawodnicy Miedzi cały czas Labukas jest przed polem karnym, ale opadnięty przez czterech rywali, utrzymał się przy piłce.
W obronie Lejmona z miejsca Kamińskiego.
A teraz grają na klepkę rywale, jest, nie wiem czy to ten Garuk szybki, jest dośrodkowanie, Daniel będzie uderzał, broni Kuchta świetnie, jeszcze strzał dobitka z dystansu dwudziestu metrów na Trochima.
Trzeba to wybić. Ruch.
Rzut rożny, bardzo dobrze Kuchta, tak, teraz osiemdziesiąta siódma minuta.
Fantastycznie teraz Kuchta ratuje.
Był groźny rzut wolny parę minut temu, teraz jest korner, piątkę, wybijamy tę piłkę, ale przed szesnastkę. Będzie próba dośrodkowania drugi raz. Musi Kuchta uważać, dośrodkowanie, główka i jest teraz bramka dla Miedzi.
No i mamy gola.
No i tak to się właśnie kończy. To jest po prostu dno, żeby najpierw dostać tak głupią czerwoną kartkę, a zaraz później stracić bramkę. I co tu się dziwić kibicom teraz, bo to był bardzo słaby mecz, a jeszcze nie potrafimy go zremisować. Do Kuchty. No i Kuchta zamiast wywalić ją do przodu, nie, koniec meczu. zero do jednego. Zasłużone gwizdy teraz. To, to było kolejne żenujące spotkanie w wykonaniu Gieksy. Do usłyszenia za tydzień z Bełchatowa.
Legnica ujrzeliśmy tylko dziś jedną bramkę.